No, przede wszystkim należy zacząć od tego, że prowadzimy naszą pracę dydaktyczną na dwóch poziomach. Jednym z nich jest teoria, przygotowanie od strony teoretycznej związane z tym, że trzeba poznać, w jaki sposób koduje się obrazy, w jaki sposób się odkodowuje, a także cały zakres przygotowawczych zajęć związanych z poznaniem specyfiki obrazu, oparty o jakieś działania projektowe, o poznawanie kwestii formalnych, środków wyrazu i jednocześnie równolegle prowadzone są zajęcia warsztatowe, praktyczne, które polegają na poznawaniu właśnie w praktyce tych wszystkich elementów, które wcześniej zostają poznane w sposób taki właśnie teoretyczny. Zajęcia praktyczne polegają na tym, że prowadzimy zajęcia w oparciu o zajęcia przede wszystkim warsztatowe, studyjne, mając różne możliwości techniczne, wykorzystując wszystkie potrzebne narzędzia służące oświetleniu, służące kreowaniu, poznawaniu środków wyrazu. I w tym sensie można powiedzieć, że studenci uzyskują wiedzę praktyczną, umiejętności praktyczne, które mogą później wykorzystać w życiu zawodowym. Czy to jeśli myślimy o kwestiach pracy w szeroko pojętych mediach, czy w zakresie fotografii zawodowej, dokumentalnej, studyjnej, reklamowej. Tutaj pełny wachlarz możliwości mamy w ofercie. Związane jest to też z tym, że na drugim poziomie nauczania studenci mogą dyplomować się w zakresie realizacji obrazu fotograficznego, co jest swojego rodzaju unikatem w praktyce uniwersyteckiej.